Elo, elo 320, dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować mody. Wchodzimy sobie na przeglądarkę, to dowolnie jaką, i to będzie krótki odcinek. Tu mam mody swoje, czekajcie. Tu jest Alcara mod, tu jest na Baby mod, tu jest Content Pack i tu jest Forge. I tu jest Content Pack. I jak to pobrać? Wpisujecie sobie Alcara mod i nie możemy z tej strony, tylko musimy pobierać ze strony CurseForge. Sobie klikamy tu, download klikamy i tu za to się nam pobierze. Teraz ja wam pokażę, co robić z tymi modami. Tu mamy taki modzik, klikamy kopiuj. Wchodzimy sobie tu. To z każdym modem tak robicie. Wpisujecie sobie w procent appdata. Procent klikacie. Szukamy folderu kropka Minecraft mods i tutaj wtedy wklejamy otóż tego moda. Ale to są mod cheat, czyli nam nie jest potrzebny. To znajdziecie na internecie, jak piszecie Alcara mod, to będziecie mieli baby mod, tu macie sobie, przepiszcie. Ten mod na CPS nie działa, jakby coś od razu mówię, więc już sobie go tu, no nie działa mi po prostu. I content packi to robicie tak, że jak już tutaj wgracie ten cały folder, no jak wkleicie już Flans mod, to się nam wtedy powinno stworzyć taki folder, wam wytłumaczę. Jak to już wkleicie w mods, to potem wam się utwarza taki folder jak flan i tu klikamy w Alcara mod, tu jeszcze wkopiowujemy, tu Flan Simple Parts Packa wkopiowujemy i to tu wkopiujemy. To wszystko musi być na wersję 1.12.2. Ja wam pokażę, jak się prezentują te teraz mody. Czekajcie, wam tu rozszerzę. Ok. I klikamy tu. Tworzymy super płaski świat najlepiej. Tylko nie wiem, czy mi wywali Minecrafta, czy nie. Nie, no, ładuje się normalnie. Niekiedy z Forge'a może wywalić, jak będziecie mieli no tyle modów co ja, bo to w sumie dużo pamięci zajmuje. I w ogóle napiszcie, czy chcecie odcinek z modów. Klikacie strzałkę tu i macie oto mody. Tutaj macie takie rzeczy. Na przykład auta macie w ogóle. Patrzcie. Czekajcie.
Klikacie tym klawiszem, co byście stawiali bloki. Wchodzicie do środka, tym samym klawiszem musi być kierownica i WASD kierujecie. Tu wam na górze pisze speed. Patrzcie, jakie znakomite tekstury. No to to są auta. Tutaj mamy takie pojazdy, jak wam zaraz pokażę. Dajmy se to. I se dajmy jeszcze na przykład to. Tutaj mamy, o, patrzcie, mamy takiego tanksa. Jak chcecie strzelać, to musicie mieć 100. Nie wsiadliśmy z dobrej strony, czas tej. Ok, klikamy R i teraz klikamy, to się nazywa shellsy, więc shellsy. Robimy tu, tu, klikamy krzyżyk. I tak. Strzelamy tym, co pisze się To są czołgi. Teraz wam szybko pokażę samolot. No samolot czy helikopter. Okej. Przytrzymujecie Enter. No i lecimy właśnie w górę. I W, A, kierujecie. Takim oto samolotem. Mi się myli helikopterem. Miałem powiedzieć. I teraz wam pokażę normalny samolot. Dajmy. Ja tak helikopterami nie umiem na tym modzie latać. Ale tak takimi samolotami to będę umiał. Czy wsiądę? O. O. No i widzicie? Trzymacie W, no i sobie lecimy samolotem. Ok. I wam pokażę ostatni raz tą bronię. Na przykład mamy AK i wam pokażę L96. Bierzemy sobie AK i tu mamy ammo. Se weźmiemy 4, nam wystarczy. I L90. Boże, czemu mi się wziął krzak? I L90. Bo to są bugi, wam powiem, Forge'a właśnie. Musicie jeszcze raz kliknąć i mamy. Ammo mamy. I mamy tu ammo i teraz tak. R-ką przeładujemy. I tym, co byście bili, klikamy. Trzymamy i tym, co stawiacie bloki, to klikacie, strzelacie, a tym, co się bijecie, to celownik. No i oto właśnie strzela.
I tu jest AWP. AWP, no to sobie też ładujecie R-ką. Robicie hop. O, nie ma. Hop, nie ma. Nie mogę trafić. O. No i tak strzelacie AWP. Tu jeszcze sobie przetestujecie różne rzeczy. Tu mamy zbrojki. Na przykład wam pokażę na szybko. O, wtedy macie tak. I teraz wam przejdę, jak pobrać tego Forge'a, i to będzie na koniec z tego odcinka. Więc Forge'a instalujemy, klikając Firefoxa lub Google, jaką tam macie przeglądarkę. I sobie wpisujecie tak, Forge 1.12.2 i klikamy Minecraft Forge. To się nam ładuje i tu musimy kliknąć 1.12.2. Ja pobiorę na 1.12.1, bo na 1.12.2 mam, więc pobiorę na to. I tu będziecie musieli kliknąć, tylko wy pobieracie 1.12.2, jak chcecie, żeby wam działały mody. I tu pisze please wait, wait 4-3 seconds. Więc sobie czekamy. No i pobieramy takiego oto Forge'a. To też zależy, komu będzie pobierać czas, zależy, kto jaki ma internet. Żeby działały mody, to musicie mieć jakiś lepszy komputer, nie możecie mieć takiego słabego gówna, od razu mówię. No i mamy tu i tu klikamy Instant Client. Tu sobie wybieracie, tak macie. Ok. No i pisze successfully, no i wtedy macie takiego Forge'a. No i wam mody zaprezentowałem już. Dodam wam zaraz linki do tych modów. To by było z tego odcineczka na tyle. Do widzenia.